No, teraz nasza kolej.
A widzisz tamtą babkę? To Rogue. Najlepsza fikserka w mieście.
A to nie Dex jest najlepszy?
Rogue ustawiała akcję, kiedy Dex był jeszcze mały i chudy. Afterlife należy do niej. Tequila Old Fashioned z kropelką piwka i chili.
Czyli Johnny Silverhand dwa razy.
Właśnie tak.
Ktoś tu odrobił lekcję.
Ja nie odrobiłem.
To taka tradycja. Nazywamy drinki po naszych stałych klientach.
Załóżmy, że chciałbym mieć własnego drinka. Co trzeba zrobić?
Umrzeć. Najlepiej na akcji. W spektakularny sposób.
Ach, piękna tradycja.
Za spotkanie.
Ja pierdolę. A niech ci będzie.